Cześć! Kolejna część sztuki ruchu, tym razem malowanie kolorowymi ekolinami, czarnym tuszem, motyw ziemi, owoce ziemi, kamienie, pejzaże, to wszystko tym razem jeszcze głębiej potraktowane, inspiracje japońskimi szkicownikami, ćwiczenie techniki, zagłębianie się w nią, medytacja poprzez malowanie i wspólną praktykę przygotowującą ciało do pracy twórczej. Serdecznie zapraszam, Marzena Maya Rostkowska. Widzimy się na Chificie.